Zapewne zorientowaliście się już Państwo, że bardzo dużą część mojej uwagi, wypowiedzi poświęcam czemuś, co nazywamy równowagą kwasowo-zasadową. Jest to po prostu homeostaza. Jeśli weźmiemy pod uwagę, że siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu procent masy naszego ciała to woda, no to jest to dość istotny problem i możemy o nim sobie dość długo nawet rozmawiać w kontekście bardzo, ale to bardzo wielu problemów zdrowotnych. Tak naprawdę mamy do czynienia z elektrolitami, płynami fizjologicznymi, płynami śródmiąższowymi. Jednym z ważniejszych płynów jest osocze krwi, ale o tym jeszcze będzie na pewno w nie jednym moim filmie. Dlaczego tak bardzo dużo poświęcam uwagi równowadze kwasowo-zasadowej? Otóż jest to, jest ona bezpośrednio związana z aktywnością enzymatyczną, albowiem aktywność enzymatyczną oblicza się według wzoru, do którego podstawiamy tylko dwie zmienne. Mianowicie jest to temperatura otoczenia i pH otoczenia, w którym enzym działa. Co za tym idzie, temperatura wewnątrz naszego ciała jest w miarę stała, natomiast jeśli chodzi o równowagę kwasowo-zasadową, oj, to tu już jest bardzo różnie, dlatego że na przykład yy, amylazy, lipazy i proteazy, czyli trzy główne grupy enzymatyczne działające u nas w jelicie cienkim, yy, tak naprawdę działają w lekko zasadowym środowisku o jakby dbanie o tło tego środowiska, yy, tak naprawdę odpowiedzialna jest żółć, która jest stricte zasadowa, ma pH osiem i tworzy tło do działania tych głównych grup enzymatycznych. Natomiast jeśli chodzi o żołądek, u, tu już mamy zupełnie inną historię. Mianowicie pepsyny, yy, enzymy odpowiedzialne za pierwszy rozkład białek, aktywne są tylko w kwasie. Co to oznacza? Że u zdrowego człowieka żołądek powinien mieć yy, kwas solny w przedziale między jeden a dwa. Jest to najniższe pH w naszym organizmie, pH jeden i też najniższe na skali pH, która obejmuje od jeden do czternastu, gdzie jeden jest czystym kwasem, czternaście czystą zasadą, siedem natomiast ani nie jest kwasadą, yy, <laughs> przepraszam, ani nie jest kwasem, ani nie jest zasadą. No więc o co tutaj, moi mili, chodzi? Otóż u zdrowego człowieka żołądek spełnia kilka bardzo ważnych metabolicznych funkcji. Pierwszą, zasadniczą z nich jest yy, funkcja śluzy, czyli takiego bezpieczeństwa yy, przed infekcjami pokarmowymi. Chodzi o to, że wszystkie zagrożenia biologiczne, które mogą powodować infekcje, w zasadzie z materii żywej to są wirusy, to są bakterie, wielokomórkowce, no i oczywiście pasożyty. Żeby nie dochodziło do infekcji wewnątrz naszego jelita, to żołądek właśnie, jego charakter trawienia polegający na kwasie, czyli na właściwościach żrących kwasu solnego, uniemożliwia zakażenie się jakąś wirusem pokarmowym, czy bakteriami niepożądanymi, czy też nawet aż robakami. Jeżeli przez, w żołądku nie występuje kwas solny, no to niestety nie ulegnie to wszystko strawieniu i zacznie się rozwijać w naszym jelicie, powodując infekcję. A więc to mamy pierwszy bardzo ważny punkt. Drugi, drugi bardzo ważny punkt to jest immunologia, czyli odporność. Proces odpowiedzi immunologicznej polega na tak zwanej, na tak zwanym, na tak zwanej prezentacji antygenu. Otóż białko wirusa, bakterii, pasożyta zostaje przycięte do charakterystycznej sekwencji aminokwasów i wystawione w komórkach dendrycznych, tak by leukocyty mogły się tym zainteresować. A to znaczy, że jeżeli będzie nasz żołądek nie będzie spełniał funkcji odpowiedniej, te białka będą za długie wychodzić, łańcuchy aminokwasów, no to mogą spowodować już yy, zainteresowanie się naszych leukocytów i zacznie się walka. Na czym ona polega? No, uruchamiane są wtedy komórki yy, leukocytów, które nazywamy natural killer. To są komórki, które unicestwiają intruzów za pomocą fagocytozy. Fagocytoza to jest proces pochłonięcia błoną komórkową intruza po to, by w zamkniętym środowisku integralnej komórki leukocyta został ten intruz po prostu strawiony za pomocą y, lizosomów, które się tam y, znajdują. Co się dzieje, jeśli te białka są za długie? No, niestety powodują one reakcję naszych leukocytów, ale bardziej to przypomina atak jamnika na Rottweilera. Czyli jeżeli taki, mówimy często, sfrustrowany neutrofil rzuca się na jakiegoś patogena, próbuje go objąć błoną komórkową, ale niestety cały ten proces jest już skazany na niepowodzenie z powodów rozmiarów intruza. Niestety nasz y, leukocyt nie ma wgranej możliwości analizy czy syntezy i ma wykonać zadanie, które próbuje zrobić. Niestety, kiedy nie obejmie tego intruza swoją błoną komórkową i dojdzie do przerwania ciągłości tej błony, to te lizosomy, które miały strawić intruza wewnątrz, wylewają się na ściankę jelita, powodując trawienie nie intruza, a ścianki jelita. I stąd też możemy mieć objawy wrzodziejącego jelita, drażliwego jelita, chorobę leśniowskiego Crohna i tak dalej, i tak dalej. Większość problemów jelitowych związanych właśnie z atakiem leukocytów tak się kończy, przy czym też i taką chorobę Crohna nazywamy chorobą autoimmunologiczną. Wydaje mi się to troszeczkę zbyt daleko posuniętym wnioskiem, niemniej jednak dobrą informacją jest to, że możemy sobie z tym dać radę, ale kiedy zrozumiemy, jaka jest rola żołądka. Kochani, to wszystko. Dziękuję za oglądanie mojego filmu. Zapraszam na następne, w których będę mówił, jak w miarę prosty sposób pozbyć się innych schorzeń, takich jak cukrzyca, takich jak choroby serca i układu krążenia. Ups, powiedziałem chyba prostych. W, jakby w ogólnym pojęciu niekoniecznie są to proste problemy, ale ja je postaram przybliżyć się w tak prosty sposób, że zrozumiesz, jak to robić.